Zadanie drugie. Dopisz obok liczbę przeciwną. Liczba przeciwna. Tutaj jest zasada prosta. Będzie chodziło o przeciwny znak, więc warto zapamiętać to słowo kluczowe przeciwna, czyli przeciwny znak. Z minusa będziemy przechodzić na plus, a z plusa będziemy przechodzić na minus. Więcej tutaj nie ma co tłumaczyć, zabieramy się do pracy. Czyli liczba przeciwna do minus siódemki jest na minusie, wychodzimy na plus, czyli plus siedem. Do dwójki jest plus, wychodzimy na minus, minus dwa. Do minus jednej piątej wychodzimy na plus, czyli jedna piąta. Do jednej drugiej, czyli mamy plus, wychodzimy na minus, minus jedna druga. Do dziesiątki mamy plus, wychodzimy na minus, minus dziesięć.